Witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Rafta.
Ja mam.
Odcinku numer siedem.
Siedem.
Dokładnie. Odcinku numer siedem. No ten ptak. Kurde.
Czekaj, na pewno? Czekaj, czekaj, czekaj.
Odcinku numer siedem.
Tak, faktycznie, no.
No właśnie, w odcinku numer siedem, panie Anonymie.
Jak coś to wytniesz.
Panie Anonymie, pan jest głupi.
No, już się zastanawiałem, no.
Eee,
Na zapas nagrywamy.
w tym odcinku pójdziemy dokładnie na tą część i zabijemy tego ptaka, bo już mnie wkur... Eee,
Mnie też.
dobra, tam. Machita.
Dobra, włazimy do środka, żeby nas nie ten.
Czekaj, nie, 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 ja go właśnie chcę zabić. Dostał tam. Na łeb.
O tu.
Hita.
Chodź.
Ciekaw, co z niego mi wypadnie. Przydałoby nam się ta głowa tego ptaka. Dobra, zbieraj to.
Wymaga trzy części linki. A mamy ile?
Trzy części link.
Już ci powiem.
Jedną. Chyba jedną.
Jedną. O, ale mamy trzy kable do ładowarki.
No. No, no, no.
Ty, no to w sumie nic stąd nie weźmiemy póki co.
Ty jak on skręca. O! O! O!
Nie spadłeś?
Widzowie, widzieliście, co się stało. Widzieliście, co się...
<laughs> O nie.
Ale mam farta. Ale mam farta, co nie? Takiego farta.
Ty, dostał z maczety.
Dobra.
Hita.
To bardzo dobrze.
Dobra. Chodź.
Dobra, czekaj, chcę go zabić.
A, dobra.
A ty chodź i chodź. Jak ja chcę chłopa ubić już. Żeby nam już nie przeszkadzał.
Ej, z maczety mu dam.
Dobra, dostał hita.
A nie, nie dam.
Ła, też dostałem.
On wcześniej leciał niżej i dostał hita ode mnie. Jakbyś trafił.
Dobra, widzowie, machita.
Czekaj.
Pyk.
Nie, nie dostał.
Pyk.
Musimy, znie-, zej-, jak dalej zejdziemy piętro niżej, ja go wtedy ubiję yy, z maczety.
Pyk.
Wejdę na drabinkę. O.
Ci widzę, jaki ja jestem mądry, sobie przygotowałem.
O tym mówię.
Jest zabity.
Ty zginął!
Poleciał na dół.
O Boże.
Dobra, poleciał tam na dół. Wiesz co, to poczekaj, ja idę go zlutować.
Dobra. Jakiego tam parkura chłop robi.
Oj, widzowie.
Ja tu się muszę rozejrzeć trochę.
Warto było chyba, jak dostaniemy tą głowę. Jest głowa. Pięknie, to będziemy mieli głowę ze wszystkich potworków. Przy okazji mogę się trochę rozglądać na dole, jeśli chcesz. I zobaczyć, co tu jest.
No, no, w sensie na dole to wiesz, tam będzie tylko to jedno takie, o którym ci mówiłem.
Eee, ta, to będzie trzeba tu zanurkować, widzowie, tam na dno. Ale to później. A jeszcze tutaj mogę to zlutować. Panie anonymie. Eee,
To lutuj.
lutuję, lutuję. To ty tam zrób tą górę.
Aha, bo ty...
To zrób tą górę.
Aha, bo chcesz na mnie poczekać.
No bo my musimy tu przejść.
Dobra, dobra, już. Mhm. Hop, hop. Hop. Co się stało, panie Anonimie? Bo słyszałem...
Prawie mi się spadło, że tak powiem.
Słyszałem przekleństwo. Na K.
Że tak powiem, troszeczkę mi się spadło.
Dobra. No kurde, ała. Też mi się spadło.
Więc ja tam idę.
No nie da się tam wejść, widzowie. Widzicie, co się dzieje. Może tak jakbym wszedł, czekajcie. To jest tak zrobione, żeby tu wejść. A dwieście I Q. W sumie to nie dwieście I Q, bo spadłem kilka razy, więc no. Tu lutowałeś, ta? Ta. Lutowałeś?
Gdzie?
E, tu. Gdzie ja idę?
Nie.
Nie lutowałeś? To czemu tam były drzwi otwarte? Aha, bo czasami są po prostu pootwierane chyba drzwi, co nie? A ja żem zapomniał o tym. Totalnie. Nie, są pootwierane szuflady. Ale tak śmiesznie pootwierane szuflady, co nie? Że zostawione było.
Dobra, idziesz czy nie idziesz? Tam, tam widzę cię.
Czekaj, bo lutuję. Chcę zlutować wszystko ładnie.
Ty, to ty jesteś na tej części, przez którą, do której ja muszę dojść przez tą linkę. Więc ty tam w sumie wejdziesz, a ja...
Możliwe.
Tam masz drabinkę na domku.
Możliwe.
A ja po prostu sobie do ciebie tam przejdę. Ta, to ja idę do ciebie, możesz nagrać mnie od dołu.
Czekaj, już, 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 już. Daj chwilkę. Eee... Pan Anonim idzie do mnie, patrzcie. Tum, tu, tu, tum, tum.
Para, robimy skok.
Tum, tu, tu, tum. Co jest? Masz w dupie strzały, ty. Many.
Ty, faktycznie, o kurde, ty.
Nie boli cię dupa czasem?
Weź mi wyjmij, mordo.
To weź wstań.
Gdzie ty jesteś? O kurde.
Mordo, odwróć się. O. Się zbugujemy. Wstań i się odwróć. Trzy. Cztery.
Łak! Jeszcze jedna! Jeszcze jedna!
Gdzie? A faktycznie ze stopy. Trzy, cztery.
O Jezus! O Boże.
Najgorzej, co nie?
Aż później z maczety dostajesz.
Ta?
Dobra, idę łapać pszczoły.
E, bo tu jest ta wyspa. Tutaj jest jakaś rakieta.
Dobrze, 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 poszliśmy.
Uuu, piła.
O.
Tu jest jakaś piła, stół.
Miód pozbieram.
Pozbieraj, pozbieraj.
O, koza.
Słusznie, słusznie. Koza? To będzie trzeba ją wziąć później, te wszystkie zwierzęta.
No.
Będziesz musiał sobie przygotować tych siatek. Dużo, żeśmy je złapali. I zrobić im jakieś takie malutkie.
O, notatka.
Właśnie nie wiem. Nie wiem gdzie, ale coś będzie trzeba wymyślić. Jakieś ogrodzenia im.
Wybuchowy proszek trzeba.
Wybuchowy, czyli trzeba zejść. Wybuchowy proszek, widzowie mają te ryby.
Tak.
Aha, patrz. Anonym.
Żeby wysadzić tą.
Anonym, anonym. Tu jest ta wyspa jeszcze ta po boku, ja po nią idę.
Co?
To idę z tobą.
Pyk. Ta, i widzę tą rybę. Co, wybuchowy proszek musi być do niej.
Czekaj. Y, Musisz ją sfarmić, musisz ją farmić.
Farmię ją. Farmię.
Tylko tak, żeby do ciebie za blisko. Idealnie, idealnie płyniecie. Pięknie. Lutuję.
Aha, no to już.
Dobra.
Dobra, mamy wybuchowy proszek.
Ja mam jeszcze cztery...
Teraz tylko muszę jeszcze zlutować, no.
Nie, a nie, dobra, jest. Wybuchowa maź. To ja, trzeba to jeszcze wysuszyć.
Aha, tutaj tego nie zlutuję. To już prędzej.
O.
Ale też wątpię. To trzeba tam wyjść, gdzieś było wejście na górę. Się zbugowałem.
I boosta se samemu <laughs> zrobiłem od okna.
Tak? To nieźle. Widzicie, do czego zaszło, że my se sami, sami se boosty robimy w tej gierce.
Ja sam tego boosta umiem.
Ty wiesz, że jest szansa, że zrobiłem tego samego boosta co ty? I to też sam?
Nie, patrz, podchodzisz tu i skaczesz od okna.
Dobra, że tak.
Tu. No.
Ale żebym zrobił teraz trika, widzowie. Jak my najlepsi z rafta na polskim YouTube.
No, normalnie. I pyk.
Ciekawe, czy jakiś youtuber wpadł na to, że tutaj można zrobić sobie boosta. Nie, po prostu bardzo dobrze znamy tą gierkę i to jest duża zaleta.
I myk.
Ty już lutowałeś, widzę.
Dobra, to ja idę na... Trzeba iść na tratwę wysuszyć ten proszek.
Mm. Widzieliście, widzowie, tego, tego trika?
A poza tym jeszcze trzeba jedno zlutować, chodź.
A tu i tu.
Musimy wrócić na tą dużą wyspę.
Wiem.
Tam domy jeszcze są do zlutowania.
Mhm. E, dobra, tu pójdę tędy. O, tutaj jest jakaś skrzynka. I teraz tam muszę iść na górę jeszcze. Dobra, hop, hop, hop. Ty już byłeś tu na samej górze, czy nie? Tak.
Nie. Tam za bardzo nic nie było.
To mogłeś powiedzieć.
Tam za bardzo nic nie było.
A ja się tam wspinałem, co nie? Dobra, to ja wracam tędy. Hop, sasa. E, tu jest ten rowerek, będziesz musiał tam zejść.
No to ja nagram ze swojej perspektywy wtedy, nie? Jak tam zejdę.
Aha, mi wylatują itemy, chodź do mnie, jestem przy rowerku. Bo itemów...
Co wylatują ten?
Albo czekaj, zjem sobie ryby i będę miał itemki. Dobra, to zjem, to wypiję, hop, hop.
Też se muszę właśnie zejść.
Dobra, i mam ity. Oj, dużo mam rzeczy. Oj, bardzo dużo bym powiedział, że mam rzeczy. E, zupa.
To ja idę do... Ten.
Mm.
Przepalić ten, tą maź wybuchową i zrobimy rakietę.
Dobra. Na chillku.
Tu było lutowane, ta, to jest tam to miejsce. A to tutaj tylko muszę wyjść na górę. Hop. Ja jestem z powrotem na górze, mordeczko, za chwilę.
Dobra, a ja zaraz przyniosę tamtą wybuchową maź i będziemy
Jeszcze to tutaj muszę zlutować całe.
robili. To ja od razu sobie odłożę itemki.
Jem te buraki, widzowie, tylko dlatego, że chcę mieć więcej miejsca w eku.
I tutaj, że wiosło dostałem.
No czaję. Oj, będzie noc, widzowie, za chwilę.
Ty, to w sumie możesz sobie wrzuci-, wrócić na tratwę.
Widzowie, jesteśmy po cięciu. Będziemy odpalać rakietę. Odpalaj rakietę, bo ja nie mogę.
Uwaga. Pff.
Uuu, many jak leci.
I gonisz go.
Pyk.
I myk.
A co to tam leci?
Chodź. Chodź. Właśnie musimy to złapać.
Łap to. Coś tam wylądowało, many.
No, na spadochronie. Tu żeś w ogóle skrzynki nie wziął. Idź po to.
Patrzę, jak ty się po to wspinasz. Z góry. Idzie anonym. Pyk, jaki dzielny wojen. I co to jest?
Fajerwerki możemy zrobić. Major Tom. Oraz część linki.
Część linki. Czy jeszcze jedna?
To jeszcze jedna linka. Mam dla ciebie cztery strzały.
Dobra, git. E, dobra, to teraz po tych linach trzeba tu gdzieś iść dalej. Tylko że pytanie brzmi, że gdzie?
Właśnie po tych linach chyba nigdzie się nie da dojść. Czy ja teraz nie muszę czasem zanurkować już?
E, szczerze, możliwe, że musisz zanurkować już, wiesz?
No to czekaj, ja sobie nagrywanko odpalę.
Anonym po prostu wam, widzowie, nagra to ze swojej perspektywy, a ja to zmontuję i wrzucę. Tak żebyście widzieli, o co chodzi, bo ja nie wiem, jak tam się robi to z nurkowaniem, a on to zawsze robił, więc mu to pójdzie na S, co nie?
Dokładnie. No to let's go, czekaj. Um...
Ja sprawdzam tak tylko jeszcze z góry tutaj, widzowie, czy jest jakaś lina, po której możemy przejść bez... Te takie metalowe, możemy po tych metalowych chodzić.
Mhm.
Eee, nie ma. To jest to. To jest to, ale tam się dało wskoczyć bez tego.
Hop, hop. Tu się chyba dało wskoczyć bez posiadania... Ta. A, nie dało się. Dobra. Zaraz zobaczycie pewnie anonyma, który idzie na dno. O.
Ja tylko muszę sobie sprawdzić, czy mi się to nagrywa jakoś sensownie.
Rowerek. Jak działa ten rower w ogóle, bo nigdy nie wiem. On ci pompuje powietrze, czy jak?
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, jak to działa.
Patrzcie, on tam będzie schodził na dno.
Dobra, lecimy, nurkujemy. Tu widzicie, macie takie spoty, jakby takie butelki, nie wiem, kontenery wielkie. W nich sobie bierzecie i powietrze, że tak powiem, napełniacie. O, dokładnie tak. No i nie, nie możecie się dać zabić przez te ryby. O, właśnie to. No, tylko właśnie musimy ogarnąć, jak się robi tą tyrolkę, bo jak jej tu nie będzie pod wodą, to ja nie pamiętam, gdzie to się szło po nią. Dobra, powietrze mi się kończy. Dobra. Dobra, lecimy dalej. No, już jestem po drugim takim spociku i płynę ciągle w dół. No nie, akurat wszystko widać, ale jak patrzę w górę, to nie widzę lądu, nie? I mnie ta ryba goni. Mam chyba część linki. Ta, część linki i wykrywacz do metalu. Ta, do ambulatorium i wykrywacz metalu. Ty, bo u mnie trochę lipa z jedzeniem jest. A nie, z aha, ja mam jedzenie, tylko picia nie mam. To gitara. Dobra, to jak mamy trzecią część linki, to idziemy do tego na środku, bo tam trzeba coś wziąć. Za te trzy części. Ta, płynę do góry. To jest. O. Płynę. No trochę jest. Dobra, nie wynurzę się teraz, tylko jeszcze muszę zatrzymać na chwilę i zjeść coś. Dobra, lecimy do góry.
Dobra. Jestem.
I kozak.
Ja sobie zatrzymałem. Dobra, daj pić.
Masz. Bardzo proszę. Jedzonko też mam jakieś tam. I chodź zrobić tą...
Dobra, dzięki. Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Chodź zrobić to takie, żeby sobie tam móc skoczyć. Na tyrolkę.
Dobra.
Hop. Hop. Tędy chyba się szło, co nie? Ta.
Mi się wydaje, no.
Też mi się tak wydaje, że tędy. Teraz widzowie, jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi, to chcemy iść na górę samą i tyrolkę. Chodź po linie pójdziemy, będzie szybciej. Aha, bo ty tak poszedłeś.
Ja przejdę tędy. Możesz iść, pokażesz im.
Ja idę po linie. Hop, jestem.
Dobra. No to come on.
Tam trzeba teraz hop tu i tu.
Idź.
Hop, elegancko.
O!
I mam dwa schematy.
I teraz to musisz na siebie założyć.
Tak. A ty musisz coś zrobić.
Nie, ja mam też.
Też? To kozak.
I chodź, może pierwsza tu pójdziemy.
Teraz lecimy. Nie wiem, gdzie poszedłeś, ale ja poszedłem tu. O, ta.
No.
Ulala, widzowie. Dobra, ja mam maczetę.
O, tu będą te świnie. Ta. Ja też.
Ta, ja będę je bił z łuku, wiesz? Na razie.
Dobra. Po krakowsku.
No, zarąbiście, kurwa. Teraz powinno być, no, to co w ostatnim odcinku. Wbiłem ci strzałę w dupę, zastrzelić świniaka, co nie? Jakbyś pomógł, bo tak się trochę na mnie fokus.
Pomagam. Zabiłem jedną.
Dobra, ja spadam, bo ja mam malutko.
Zabiłem drugą. Zabiłem.
Jak, a Robin Hood powraca, co nie?
Dobra, czy ja sobie jeszcze te złapię.
Bez kitu. Robin Hood. Jak ktoś pamięta Robin Hooda z poprzednich odcinków, to daj łapkę w górę, <laughs> dokładnie.
Okej, ja sobie złapię jeszcze te. To daj łapkę w górę. No ja sobie jeszcze pszczoły pozbieram.
Robin Hood. A ja lecę lutować dalej.
Lutuj tam to ambulatorium. Tą, tą klucz dostaliśmy.
Dobra. Tu.
Lecę tam do siebie.
Maść lecznicza. Maść lecznicza.
O, to się przyda.
I to nawet dwie.
To się przyda. A te złote czy te szare?
E, już ci mówię. E, taka chyba złotego koloru ona jest, nie wiem.
Ja tak pamiętam, że...
Uuu, klucz do skrzyni burmistrza.
<laughs> Jaki burak. O, też mam maść. Tak, złota.
Znowu mam maść i biopaliwa, jakieś tam jedzenia różne.
Też mam.
Ty zlutowałeś tam dół?
Nie, no ty go lutowałeś.
Tu dół? No to tutaj nie byłem jeszcze chyba.
A, no to tam nic nie ma.
Czekaj, byłem czy nie byłem? Nie. Nie, nie byłem.
Dobra, to teraz do, do burmistrza.
Dobra. Ta, teraz trzeba do burmistrza iść, widzowie.
O kurwa.
Czyli tu był burmistrz gdzieś. Tylko teraz trzeba znaleźć tego burmistrza.
Trzeba wrócić chyba na tą środkową.
Ta, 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 wydaje mi się, że ta. I ze środka dopiero lecieć dalej, co nie?
A, A widzę chyba, jak trzeba wrócić.
Ta.
Tu jest lina.
Tu jest taka lina, no.
O kur... Trzeba w nią trafić.
A ja trafiłem.
Ja trafiłem i się ześlizgnąłem.
O, odblokowano osiągnięcie, widzowie.
Co odblokowałeś?
Jakieś trolka, pięćset razy coś tam.
A, tak, to ja też to będę miał w ogóle niedługo.
Yy... Ja jestem u burmistrza, widzowie.
To ja idę już.
Jest mój cylinder, który chciałem mieć i będę go nosił z dumą. Hop, schemat, projekt ładowarka do baterii.
Ładowarka.
Ulala.
Oh yeah.
Ładowarka do baterii. To w kolejnym odcinku, widzowie... O, to jest ta skrzynia burmistrza chyba. W kolejnym odcinku już przynajmniej wiecie, co będziemy robić. Dobra, zebrałem. Tego zebrać nie mogę. W kolejnym odcinku, widzowie... O, to jest ta skrzynia burmistrza, dobra. Uuu, ile rzeczy. W kolejnym odcinku, widzowie, wiecie, co będziemy robić. Będziemy poszerzać naszą tratwę najprawdopodobniej. Bo kolejna wyspa jest przerąbana, mówiąc wprost.
Będzie na niej, no, ona jest taka mega zagadkowa do myślenia, nie?
No.
Trzeba by ten.
No, no, no. Trzeba ruszyć głową, a w naszym przypadku <laughs> ruszenie głową po tym, jak siedzieliśmy prawie ile z rok?
<laughs>
Na elekcjach, to no. G G. Dobra, to spadamy stąd, tylko trzeba jeszcze wziąć te zwierzęta. Chodź na tratwę, zrobimy siatki i się...
To trzeba tą rybę zabić.
Ta. To mogę ci zejść na dno, zobaczyć, gdzie ta ryba jest.
Weź ją tam jedną jakąś zabij.
Tu nie widzę żadnej. Dobra, to czekaj, najpierw sobie może itemy odłożę, a później się zobaczy, co z tą rybą. Hop. E, te schematy mogę wywalić wszystkie.
A. Dobra.
E, hop.
Tego astronautę trzeba tu postawić.
Zupę to se zjem.
O.
I teraz tak. E, maść, o, mam złotą maść z pnącza. To ją tutaj odkładam.
Też mam. Leczniczą. Tak, ja też mam.
Mhm. A czym się różni złota od niezłotej?
Złota jest lepsza. Szara, bo do niej jest miód jeszcze potrzebny, a ta szara jest zwykła.
A, dobra. A to to już mamy. Oj, widzowie, będzie teraz segregacji. To my sobie rozdzielimy itemy i powiemy wam, co dalej.
Wyspa.
Prawdopodobnie tak.
Oto ta piękna wyspa została zlutowana.
Ty, to ja wbijam kolejne współrzędne, no bo...
Pięknie. No, wbijaj kolejne współrzędne, ale w sumie popływałbym sobie troszeczkę, na pewno trzeba rozwinąć tratwę. Bo nie wiem, czy jesteśmy przygotowani na tyle, żeby już od razu na tamtą wyspę płynąć, o której teraz myślę i ty wiesz, o którą chodzi.
Wiesz, współrzędne można wbić. E.
Bo ona jest naprawdę duża, widzowie. To już nie są żarty.
Ona jest dwa kilometry od nas, więc...
No. Grubo. Mamy wszystko dosłownie. Drzewa będzie trzeba posadzić jakoś.
Dobra. A.
Tylko najpierw zróbmy może w tym odcinku jeszcze ten ul, co nie? I ja już wiem, co ty chcesz chyba tutaj dać.
Czekaj, ja tutaj jeszcze bym...
Tu chcesz ten ul dać?
Yy, nawet dwa.
Tu? Na górze.
Tu i tu. Tu i, i na dole.
Tylko że kwiatki trzeba dookoła, pamiętaj.
No to tu bym wtedy zrobił płaskie, nie?
Czekaj, czyli tutaj dołożysz takie ten, żeby było na płasko.
Tak. I tu będą dwa. Jeden będzie tu na dole, a drugi będzie tu na górze.
Czyli tutaj zrobi coś takiego, widzowie, patrzcie, o tak chcę zrobić, tu chcę tak zrobić on.
O, i tu na górze, i tu na dole będzie ul.
Cze. No i elegancko.
Będzie chyba git wyglądać. Dobra.
Dobra, y, łów ryby w międzyczasie, wędka jest tu, a ja płynę.
Odpalę. Odpalam ci silniki, a ty musisz cofnąć. Ja ci je muszę dać na wsteczny.
Ta. Ta, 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 ta. Na razie płyniemy w którąkolwiek stronę, ale wydaje mi się, że tak za tą wyspę popłyniemy.
No przecież tu w prawo.
Tylko tak powiedz mi, żebyśmy nie popłynęli, wiesz gdzie. Żebyśmy nie trafili na tą wyspę.
W lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Dobrze, dobrze.
Dobra, do przodu tutaj.
I teraz do przodu.
Tak, żeśmy popłynęli w miarę w przeciwnym kierunku.
Czy będziemy w ogóle płynąć szybciej?
Powinniśmy. A chyba płyniemy trochę szybciej, no.
Możliwe w sumie.
Tak. Jest szansa, że płyniemy trochę szybciej. Dobra, ty łów te, ja łowię itemy. Trzeba siatki zrobić.
Nawet jeśli nie...
Siatki, siatki, siatki trzeba zrobić.
Tak, tak.
Nie mamy dalej siatek, a jesteśmy już daleko. Jeżeli chodzi o fabułę. I tak jak mówiliśmy, widzowie, w poprzednim odcinku chyba, z tego co pamiętam, że mamy bardzo fajny pomysł na kolejną serię, tylko musicie dać nam czasu na zrealizowanie go i, no i po prostu wyrazić chęć do tego, że chcielibyście. Jest to gra przygodowa, w której większość czasu spędzilibyśmy w lesie, polując na zwierzęta, tyle mogę podpowiedzieć.
Podoba się.
I na pewno byłoby bardzo, bardzo, bardzo śmiesznie i ciekawie.
Mhm.
I nie nagrywalibyśmy tego w ten sposób, żebyśmy robili, nie wiem, jakieś dwudziestoczterogodzinne odcinki czy coś, tylko po prostu robili odcinki takie, że gdzie się dzieje coś, byśmy wrzucali i byłoby fajnie, co nie?
Dokładnie. Ale te silniki elegancko pracują.
Mogę podpowiedzieć tyle, że jeżeli chodzi o takie gry łowieckie i tak dalej, według mnie jest to najbardziej zaawansowana gra, jeżeli chodzi o wszystko. Anonym nigdy w nią nie grał, w sensie grał u mnie, więc będzie musiał się nauczyć wszystkiego od nowa, a ja już mam cały swój asortyment, że tak powiem, zdobyty, oprócz jednej broni tam, którą sobie kupię, wydaje mi się, że tak dzisiaj nawet, więc będę miał wymaksowaną gierkę, że tak to nazwę.
No.
I będę go kierował i będzie fajnie. No po co macie widzieć od początku, jak ja na przykład zaczynam, skoro Anonym będzie od początku szedł, więc będzie spoko. A tryb multiplayer jest, a właśnie głównie chcielibyśmy się skupiać na tych grach, w których możemy grać multiplayer.
Ładnie.
Na pewno odcinki, które też wam wrzucę, to będzie Battlefront, ale to wrzucę już sam, nagrywając to i tam będzie po prostu sama akcja, bez żadnego dźwięku, bez głosu, bez niczego. Po prostu sama gra, co nie? Jeden gameplay z bitwy, na przykład cztery postacie, wszystko pokazane, później jacyś superbohaterowie, mogę powrzucać różne takie rzeczy.
No. I git.
Bo Battlefront to jest gierka, która według mnie, oczywiście chodzi o dwójkę, jest gierką, która na pewno według mnie jest godna tego, żeby zrobić z tego jakąś miniserię. Miałem mojego laga. Ej, ile tam potrzebowałeś desek?
Wiesz co ja sobie jeszcze wziąłem? Tutaj to nadkole muszę troszeczkę zabudować. Kurwa, spadłem.
Ej, płyniemy szybko, co nie?
Ty, nie dogonię tratwy.
No, szybko płyniemy.
Nie, dobra, doganiam, ale ledwo.
No, szybko płyniemy. Też to zauważyłem. Teraz szczególnie przy łowieniu itemów to zauważyłem, co nie?
Ty, otwórz mi drzwi. I. <laughs> Ej, no nie wskoczę. Dobra, jestem.
Ci silnik zatrzymałem na chwilę.
Ja pierdzielę.
No, trzeba na to uważać, żeby nie spaść. Będzie lipa. Idealnie. Ile potrzebujesz deseczek?
Po prostu zbieraj.
No to mam, to możesz już zrobić ul w sumie.
No to dwadzieścia łącznie trzeba.
No to w skrzynce mamy ile?
dwanaście.
No to już.
Na początku jeden, później zrobię drugi.
Chodź. Chodź. Masz. Robimy ul, widzowie, i w tym odcinku to będzie na tyle. A w kolejnych odcinkach zobaczycie, co będzie. Ale będzie kolejna bardzo duża wyspa, większa od tych wszystkich. Nie wiem, czy nawet razem wziętych. Więc no.
Zobaczcie.
I na niej wydaje mi się, że tak z trzy odcinki mogą wejść, jak z tej wejdą dwa.
Dobra, co jeszcze tu trzeba? Już tam idę. Wszystkie materiały potrzebne.
Dobra.
Ty, jak my dwa ule możemy zrobić. No i taki był plan w sumie. Dobra, manu, dawaj mnie tu.
Z tej wyspy były dwa odcinki, to z tamtej będą trzy. Coś mi się tak wydaje.
No. Dobra, mam ul. Chodź.
Widzowie, wiekopomna chwila.
Tam na górze go postawić, nie?
E, tam chciałeś. No, no, tak. Się zrobi po prostu dookoła niego coś.
A później się postawi na dół.
Tam jest wyspa mała.
Hop, mamy ula. Trochę żeś go postawił tak krzywo, co nie? Ale trudno.
Dobrze jest.
Tak wygląda ul bez pszczół. A gdy pojawią się kwiaty, to będą pszczoły. Tu jest narysowane nawet, że potrzebuję kwiatów. A jakbym go tak uderzył? Dobra. No to co? Wydaje mi się, że nasza tratwa wygląda jak wygląda. Według mnie jest...
Jest kozacko.
Yy, I wydaje mi się, że w tym odcinku to będzie na tyle. A więc chodź Anonym, pożegnamy się z widzami elegancko.
Gdzie ty jesteś? Tu jesteś.
I zapraszamy do kolejnego odcinka, bo będzie grubo. Oj, będzie grubo. Tu pan burmistrz.
Będzie.
Major, ty. Czyli burmistrz, co nie? Z angielskiego.
Jesteś majorem.
No gościu.
Ja nie wiem.
Pyk, mam maczetę. Dobra. Wszystkiego najlepszego widzowie, miłego oglądania przede wszystkim, kolejnych odcinków. Zachęcam do subskrybowania, lajkowania, komentowania. I trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku.
I widzimy się w następnym.